Marian, miga to tam nagrywa się, czy nie? No i dobrze.
Miga, no.
Dajmy trochę światła z dworu na kontrę.
Ale
Dzwoni do mnie, czy chcę przyjść następnego dnia, nie? Wiesz, z terminem to no, bo fajną dziarę miałem, to ja muszę akurat do dnia.
Zapraszam. Jakbyś na razie sobie tu w tym rogu jakoś stanęła, w rogu biureczka. Ja potrzebuję sobie trochę...
Nie na
Nie wyzywając, tylko taki normalny.
że
Tak.
Znaczy to było takie, że stwierdziłam,
mogła.
Potrzebuję najpierw trochę ten, sobie zobaczyć, jak to nam się układa.
że ja miałam przyjechać dokładnie w termin.
Ile kosztuje?
I czekaj, daj mi chwilę.
Wiesz co?
Przeproszę was, szukam, tu była moja woda, nie widzieliście jej?
Co takiego twoje?
Woda.
Woda?
Jest lepsze?
Tutaj może.
Nie, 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 nie.
O, super, dziękuję ślicznie. Powodzenia.
Marian, no, Marian, podpowiedz na mnie trochę.
Proszę bardzo, co tam potrzeba?
No zobacz, jak to wygląda. To jest za mocne, nie? Ten błysk.
Tak, patrz, ja ci... No spróbuj teraz.
No. Może ISO podbić, żeby więcej tego albo tą ciepłą lampkę trzeba tam rozświetlić.
Ale zawsze przecież możesz ocieplić na lampie.
Nie, nie, nie.
Czekaj.
Lampa już jest ocieplona.
Już. Spróbuj teraz. A ty chcesz tak z mniejszym? No teraz, no poczekaj jeszcze.
O, jest dobrze. Ja bym tylko, wiesz co, czekaj, tą lampkę dał bardziej, żeby tu ją trochę oświetliła.
Ale piękny tatuaż już.
1900.
Ej, myślałem, że więcej kosztuje, tak powiedziałem.
O.
No ja
Ładne, no nie widać tego błysku prawie.
I ta konterka ten, tamten, dobrze.
Tam fajnie włosy.
Fotel out.
Prezes, dzień dobry.
No to pani prezes co, najpierw po...
Takie moje wiesz.
No tobie pasuje.
Tak?
Pasuje, pasuje.
Czy tak?
To co, najpierw takie poważne chcesz?
Dobra, prezesowa.
<clears throat> Jakie chcesz.
No to zróbmy takie poważne.
Jak coś możesz mi poprawiać wszystko poza.
Dobra, musisz spróbować jakąś tą marynarkę chyba trochę naciągnąć, albo ją rozrzucić, bo jak siedziałaś, to ona ci zrobiła taki
Jak?
Nie wiem, ale zobacz, to jest jakieś takie duże ta koszula.
brzuch ci się z niej zrobił. No.
Ty musisz mieć trochę tak...
Ile już my w ogóle
Co, wyżej?
Czekaj.
raz działamy razem?
Tak bardziej, nie?
Dobrze.
Dużo.
Dużo.
Ja i tak później, wiesz, potrzebuję rolkę wyciąć ręce,
A
No.
tylko ten i...
niektórzy piszą, że kojarzą mnie z fotoformy cały czas. Czy ja tam u nich pracuję na stale?
Tak?
Naprawdę.
No ty masz na czole napisane, fotoforma.
<laughs>
Nawet się często razem działamy.
Dobra. Stój na razie może, żeby te ciuchy ci się ten... O.
Jeszcze ci nie.
Tak, bo dwa razy do Litki, raz na stadionie, Masterclass, tutaj.
Daj troszeczkę mocy mniej. O, możesz fajnie, jak sobie trzymasz właśnie tą marynarkę tutaj, tak? O, tak.
Liczysz, ile razy Salomea była u ciebie?
O, dobra. Teraz łapię taki bliski bardzo.
Ładne teraz.
Tak.
Okej, włosy czy nie?
Jeszcze.
Tak, włosy super. Jeszcze ciut mniej bym dał tej mocy.
Zaraz podejdę.
A jak myślisz, Kuba, może lepiej to?
Poczekaj, nie, jest super. Daj na chwilę, bo dopracowujemy światło i ty już masz parę takich min zrobiłaś, że jest naprawdę sztos.
Marian, jak to widzisz? Jeszcze cię
Ładnie. Fajne, no. Tylko
Marian jest.
Dobra.
wiesz co, patrz, pa, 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 pa.
I teraz tak.
O, równo, no.
Złap sobie. I teraz daj to swoje takie, ty masz takie lekkie spojrzenie z takie spod brody, jakbyś tak...
Mina suki, tak? Jak jest mina suki?
Dobrze, poproszę minę zimnej suki.
No
To z Łodzi, to z Łodzi. Ale bo mi już wolno tak mówić, ale to wyskarczyła do niej laska, jesteśmy na targach w Łodzi, no ona
ja stoję taka grzeczna dziewczynka.
Tak jak w Łodzi.
stoi i właśnie, no Saloma ma takie spojrzenie, takie catchy, nie?
No ma.
I ta laska podchodzi, o, zrób tą minę, co przed chwilą, to minę zimnej suki.
<laughs> Tak ci powiedziała teraz?
I cześć mi tak ktoś na targach, nie? Dobra, dawaj, lecimy.
Fajnie, patrz.
O. No. No. O, właśnie, ty ma... O, tak.
Mogę tak jakoś?
Super, super, super.
Ładnie, fajne z tymi dłońmi, no.
Może włosy na dwie strony, czy jest tak okej?
Ładnie z tym alfikiem tutaj masz.
Zrób. Możesz jeszcze raz je przerzucić, żeby ona taką fajną objętość miała.
Tak nie.
O.
To jest twoja pierwsza stylowa dzisiaj?
A spróbuj jeszcze je tak, żebyś miała na bok.
Druga.
Druga.
Byłam, proszę.
Tak jak masz takiego, robisz ten o.
Wiesz, to miałam taką fioletową sukienkę.
Okej. Ładnie z tym, no.
I delikatnie boczkiem. O. Nie aż tak. O.
Ładnie, no, ekstra.
Tak, o, super.
No właśnie.
Dobra, zrzucamy tą marynarkę. Zrzuciłbym marynarkę, delikatnie rozpięta koszulka.
Szkoda, że tu nie ma żadnej tej gumki do włosów.
Ten krawat możesz zrobić sobie jakąś taką pozę, jak usiądziesz i możesz sobie ten krawat jakoś trochę naciągnąć, taka być...
Wiesz co? Ale wiesz co, wolałabym, żeby to nie było tak, tylko tak.
Poczekaj, to ci... No to daj, zepniemy tym, patrz, tu masz klipsa.
Jakaś gumka do... Ale to tak musimy bardziej to. Albo tym.
Co, związać ci to? To poczekaj chwilę.
Ja sobie sama to
Dobra.
To jest twój telefon.
To jak zaczepisz, ja ci to dopnę jeszcze klipsem, żeby ci się nie
Ty położyłaś, nie?
Wiesz co, to się...
odpięło.
Przy ksero.
Nie, nie. No dawaj, spróbuj.
Czekaj.
Taką sesję przy ksero trzeba zrobić.
No.
To fajne jest.
Dobra, czekaj, uważaj, bo tak, tu ten krawat odpadł, ale to nie ma znaczenia.
Tam jest jakiś wyzwalacz jeszcze widzę.
Dobra.
A chodź Marcin też, tu zrobimy selfie.
Chodź, Mar.
Ja mam na imię Marian, mordeczko.
Przepraszam, Marian. Czekajcie, włosy jakoś.
<laughs> A wiecie, że to wszystko cały czas nagrywamy, także będzie fajny backstage.
Co ty gadasz?
No, włączyłem GoPro, żeby rolkę później sobie dać.
Co ty gadasz?
No! Dawaj.
Nie będę mówić tak brzydko.
Usiądź sobie lekko na tym biureczku, tak. O. I teraz chyba, Marian, będziemy musieli przysunąć lampę trochę, obrócić, zaraz zobaczymy. O. Tnę w udach jakby. O, tak.
Spojrzenie jest super, to co miałeś. Potrzebuję ten w drugą stronę włosy. O, bo kosmyk, który miałeś z tej strony robił ci straszny cień nieładny na twarzy. O tak. I czekaj, zostań, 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 zostań. Podświetlimy sobie trochę te twoje włosy.
Kuba, no, o, to się chyba nagrywa wszystko.
No tak, tak, tak.
Fajnie, ładnie. Wiesz co, ja ci odsunę to światło, żeby było jeszcze delikatniej.
Tak, dobrze zrobiłeś. Tylko ta za bardzo, ona, chciałem bardziej trochę schować, żeby mi aż tak nie świeciła w twarz.
To może bardziej tak, nie?
Co to masz taki kaszel?
Jak twoje dzieci?
Dzieci spoko.
Fajnie, ja też chcę mieć tyle
Dobra.
Ciepła?
dzieci. Chcę mieć trójkę co najmniej.
Chcesz mieć trochę? No ja mam trójeczkę.
Fajnie.
Dobra, lecimy?
<laughs> Fajnie.
Fajnie. <laughs> O tak. Bardzo ładnie. Ona nagrywa cały czas.
A dobra, no.
A są jakieś papiery tu, żeby sprawdzać?
Kalendarz, zobacz taki.
Będę coś pisać.
No tam szczotka jest chyba.
O, super.
O.
Świetnie, ale ty się dobrze w tym czujesz.
W biurze.
O.
Do biura!
Tak, będę.
Sonia.
Nie no, tak. Nie, tak nie mogę.
O, tak, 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 tak.
No.
To nie jest wyzwanie, przecież nie jestem w bieliźnie.
Nie, fajne to jest, fajne to jest.
Nie, nie jesteś w bieliźnie.
No właśnie.
Nie masz tostera między nogami, włoski wal. No. Kiedyś taką dziewczynę już nie wiedziała, co ma wymyślić. Mówi, to może ja ten toster wezmę. Fajne.
Super.
Poprawię włosy jak coś, bo ja...
Nie, nie, było fajne, no.
Ładne te boczki, no.
O tak, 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 tak. Dobra, zrobimy trochę bardziej. Siedź tak jak siedzisz. Chciałbym złapać, że masz ładnie ten plecki wygięte, no.
Tylko tutaj.
I będę tak, żeby nie było widać. Marian, dawaj na prawą z tym trochę.
Nas nie dogonią.
Tego maka przymknę, bo
Nas nie dogonią.
Ma takie, wiesz, takie zaduchy ten no.
on ma umazany ekran.
<laughs> Byłeś wcześniej na Epickich już?
O. Czekaj, czekaj.
Nie, po raz pierwszy byłam na innych, ale tu...
Weź ten kosmyk, proszę.
Powód mamy, a
Nie,
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
siebie mamy.
czekaj, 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 czekaj.
A nie.
To ja będę za tobą, okej?
Dobra, robimy coś ten z butami na biurku jeszcze, żeś była cała tak jakoś... O, to zrobimy poziom.
Dziwnie, nie?
Albo z nogami na ksero.
Możesz się
Jakoś.
No.
położyć, <laughs> to będzie jakoś jeszcze.
No dawaj, układaj się.
Nie no, poczekaj, ej, a może ten fotel?
Czy.
Patrz, on fajnie wygląda, jakby ona gdzieś... Albo tu gdzieś nogi. No, to jest spoko.
Dziwnie, tak?
Ty, to nie jest głupi pomysł, to jest spoko.
No.
To z tymi nogami, czekaj.
Ale tu dziwnie się układa, nie? Więc możecie to mi wszystko...
Nogawki jakoś. Jak ty to widzisz w ogóle?
Takie jest, szukam.
No nie.
Czekaj, o, takie zieniowe będzie. O, patrz.
Jesieniowe, no.
O, nogi daj, o to jedną do góry.
Nie?
Nie, jedną, jedną, bo to było takie naturalne. O, już jest ten.
No, spoko.
A zostań sobie, tak? O.
No, myślę, że takie fajniejsze niż z nogami, no.
Czekaj, a zrób tak jakbyś, to samo, tylko daj mi notes. I tak jak ja bym był notesem.
Czyli rękę musisz trzymać do aparatu, tak jakbyś go trzymała, nie?
No, spróbuj rękę do aparatu trochę.
I tak jakbyś złapała, wiesz, selfiaka chciała sobie zrobić.
Czekaj. O. Marian, zabierz jak możesz tam to krzesło, bo mam nogi takie dziwne tam.
Dzień dobry, ja na egzamin. <laughs> Dobre, dobre, dobre.
Z układania się na biurku. Czekaj, zrobię jeszcze poziom.
Dzień dobry, zdałam. <laughs> Spoko. Fajne, ładnie, no.
Ale zajebiście.
Fajnie, kiedy nie ma dużo ludzi.
Czekaj, a daj tą rękę do przodu jak możesz. Ja ci ją ustawię.
Jak czego nie masz fajniej?
O.
Czekaj.
Kiedy jest mniej ludzi, nie?
Ale...
Bo wtedy...
Tak.
Poczekaj, tu ten kosmyczek będzie.
No bo widzisz,
To jest mój, nie?
my możemy sobie dopracować to teraz.
Dwie dzisiaj na dwie kolejki.
Dobra.
Na dwie kolejki rezerwuję ci tam.
Patrz, chcesz zobaczyć?
A tam to ksero fajnie.
Kurde, nic nie mów.
Pokaż, też chcę zobaczyć.
Wykorzystuję mnie.
No to chodźcie tu do mnie.
Jezu, to ja? Znowu, kuźwa, puszczane z tej strony.
Masz szczęście, masz szczęście. <laughs> Tam.
To jest fajne.
No.
O, to też nawet, nie wiem, no.
No to jest fajne.
To jest fajne. To włoski.
Mhm.
Tylko mi teraz będzie obraca.
Jaką buźkę masz gładką tutaj,
No.
No bo makijaż mam taki, że...
super.
To jest fajne.
Fajne.
Takie przaśne.
Marian, przybliż się do aparatu. O właśnie.
Te mi się podobają, no.
O, te są fajne, bo tam buzia tak inaczej ułożona, że nie ma
Super, tak,
I to też
tutaj tej linii, a tutaj...
pod brudką, no.
jest fajne.
Fajne. Tak jeszcze nie miałam.
A może to by trzeba powtórzyć, żeś nogi sobie oparła po prostu na tej półce.
Dobra.
Te są takie.
Mhm.
Wow.